Dzisiaj mamy taki, powiedzmy, dzień wolny, no niby mamy jakieś takie zleconko, ale jest ono raczej dość krótkie. I dzisiaj może spróbuję wam opowiedzieć o tym, jak tutaj robić, aby się nie narobić, czyli sekret każdego ferdka kiepskiego, czyli typowego Polaka. Ciekawe, czy mi wyjdzie to, o czym chcę powiedzieć. Na wstępie chciałbym poprosić was o drobną przysługę. Napiszcie w komentarzu, czy odcinek, który oglądacie, wam się podobał. Możecie też kliknąć w dzwoneczek, który... Co on robi, ten dzwoneczek? Zawsze się zastanawiałem. Ale podobno to pomaga w zasięgach, czyli jak wklikasz w dzwoneczek, to chyba jesteś powiadomiony o nowych moich materiałach. Tak samo z subskrypcją. Możecie kliknąć w przycisk subskrybuj i również będziecie na bieżąco z moimi materiałami. Zachęcam do tego również, żeby wchodzić na mojego TikToka, na którym na razie jeszcze nic nie ma. <laughs> I Instagrama, na którym już coś jest. Zachęcam do tego, żeby śledzić moje media społecznościowe. No a dzisiaj taki temacik, jak tutaj robić, żeby się nie narobić. Przy filmowaniu przynajmniej, bo postaram się powiedzieć o tym niby nic nie robieniu od strony filmowca. Po pierwsze w ogóle trzeba się zastanowić, a czemu chcesz się nie narobić i w ogóle co zrobisz z tym wolnym czasem, w którym nie będziesz robił swojej pracy. No i druga sprawa to taka, co uznajesz za swoją pracę, bo jeśli przykładowo, tak jak teraz, robię vlogi i czysto teoretycznie jest to w tym momencie moje hobby, raczej taka pasja i raczej pracą bym tego chyba nie nazwał, no ale jednak sporo mi tego czasu zabiera, więc wydaje mi się, że to jest taki ciekawy okres przejściowy, w którym być może to się zmieni w moją pracę, a być może i nie, tego jeszcze nie wiemy. Pytanie o moją pracę obecną, czyli to, że filmuję, po prostu robię różne filmy dla różnych osób, dla różnych firm, dla różnych producentów. Jest to moja praca, która jest dla mnie może niekoniecznie jak hobby, ale szczerze powiedziawszy nie wyobrażam sobie innej pracy, bo ta mi sprawia po prostu bardzo dużo satysfakcji. Przynajmniej przez ostatnie 2 lata, bo <laughs> jeszcze stosunkowo niedawno było tak, że ja powoli się wypalałem z tej mojej pasji do filmowania. Trzeba było też się trochę rozkręcić z firmą i trzeba było trochę również zarobić. Miałem różne swoje cele finansowe, ale w momencie, kiedy to się udało, wreszcie mogę troszeczkę skupić się też nad tym, żeby nie tylko robić coś tylko i wyłącznie szybko, ale również, żeby to było bardzo ciekawe, żeby mnie to w ogóle jarało. Przede wszystkim, żeby sprawiało mi to satysfakcję. I w sytuacji, w której mam już trochę czasu, no to wtedy zastanawiam się, co z tym czasem zrobić. Tak jak teraz wychodzi na to, że robię vlogi, jest to moja pasja, tak pytanie, co w sytuacji właśnie takiej, w której możesz kontrolować swój czas pracy w mniejszym lub większym aspekcie. Nie mówię tutaj o czymś takim jak dochód pasywny, czyli o czymś takim, że mamy pieniądz niezależnie od tego, czy się pracuje, czy się nie pracuje, ale bardzo można zminimalizować te wszystkie procesy, które są podczas tworzenia filmów i koło tego całego procesu.
Przykładowo jednym z takich procesów, który mocno usprawnia pracę, dla mnie jako pracy montażysty, są wszelkie możliwe rzeczy związane ze sztuczną inteligencją, w pewnym sensie sztuczną inteligencją, bo to są rzeczy, które już były dawno temu znane. Przykładowo synchronizacja klipów. W Adobe Premiere Pro, w którym kiedyś pracowałem, to jest taki program do montażu, ta synchronizacja klipów kiedyś była na dość wysokim poziomie. W tym momencie pracuję od jakichś 10 lat na Final Cutie, Final Cutie Xie. Uważam, że to jest najlepszy możliwy program do montażu, jeśli chodzi o szybkość tej pracy i optymalizację całego procesu montażu. Natomiast ta jedna rzecz sprawia mi pewien problem związana z synchronizacją plików, bo w tym momencie ten program sam w sobie bez żadnych wtyczek niestety nie robi tej synchronizacji tak jak trzeba. Mój producent Damian, który również pracuje na Finalu, twierdzi, że po prostu coś źle robię, więc będę musiał w najbliższym czasie udać się do niego i sprawdzić, co źle robię, dlaczego mi ten program nie synchronizuje tych plików w taki sposób, żeby faktycznie dało się z tego korzystać w większy, a nie mniejszy sposób. Chociaż ostatnio robiłem jedno zlecenie, no to faktycznie udało mi się wszystko posynchronizować, ale nie zawsze to się udaje. Zapomniałem dodać, że wtyczka, którą kiedyś używałem do Adobe Premiere Pro, nazywała się... O właśnie, jak się nazywała? Wtyczka. Ta wtyczka nazywała się Pluralize i była to bardzo dobra wtyczka. W tym momencie szukam tego typu rzeczy, żeby właśnie sobie optymalizować tą pracę twórcy. O, kaczki się gonią. Kolejną z tych rzeczy, które optymalizują moją pracę, jest przede wszystkim porządek na stole montażowym, bo od tego, czy jesteście w stanie ten montaż prowadzić bardzo przejrzyście, czy macie na przykład pewne tipy na to, żeby ten montaż przyspieszyć. Przykładowo ja nie przeskakuję między procesami w montażu w taki sposób, że na przykład najpierw wybieram przebitki, trochę przebitek, potem już się zabieram za montaż, potem za korekcję albo już koloruję kilka ujęć, tylko jest tak, że staram się zamykać pewne procesy. Przykładowo najpierw wybieram przebitki i dopiero jak wybiorę wszystkie przebitki, to montuję z tego materiału pod muzykę. Następnie zabieram się za dodawanie ewentualnych jakichś efektów, potem wchodzą różne plansze i to jest tak, że zamykam ten etap i dopiero się zabieram za kolejny. W momencie, kiedy wybieram materiał, w którym ktoś coś mówi do kamery na przykład, to już na tym poziomie, tak naprawdę przed wybieraniem przebitek, już umieszczam miejsca, w których powinna się znaleźć pauza i w którym muzyka musi zostać na przykład podbita, że musi wejść jakaś przebitka, a nie, że jest cały czas na przykład gadanie. Oczywiście w niektórych moich vlogach trochę odchodzę od tej reguły, ale chodzi o to, żeby właśnie mieć taki pewien benchmark, mieć taki system po prostu, w którym kiedy nie wiemy, jak się zabrać do jakiegoś montażu, to po prostu lecimy po kolei z kolejnymi procesami, staramy się nie wracać również do tych procesów, no chyba że na etapie jakichś tam szlifów na sam koniec filmu. Dopiero na samym końcu jest korekcja barwna, bo w sumie w profesjonalnej produkcji filmowej również dopiero na samym końcu jest kolorowanie filmu. Nie dzieje się to gdzieś tam wcześniej, choć zdarzają się pewnie wyjątki.
Jest jeszcze jeden tip, który mi bardzo pomaga, a mianowicie taki, że podczas filmowania staram się nakręcić możliwie tylko tyle ujęć, które faktycznie są potrzebne do tego, aby zmontować z tego dobry materiał. To jest taki niby prosty tip, ale tak naprawdę ilu filmowców z niego korzysta. To jest troszeczkę tak jak z fizjoterapią. Ostatnio spotkałem się z jedną fizjoterapeutką, której opowiedziałem o moich różnych problemach związanych z bieganiem, że tu mnie boli, tu mnie strzyka i tak dalej. No i mówię, że w sumie to wiem tak naprawdę, co muszę zrobić, że muszę chodzić na tą siłownię, że muszę się rozciągać i tak dalej. No ale że kurczę, tego nie robię, nie mogę się zmotywować, nie? I ona mi powiedziała taką mądrą rzecz, że w sumie widzisz, no tak w sumie to wszyscy niemalże pacjenci do niej przychodzą i mówią, kurczę, ja wiem, co mam tak naprawdę zrobić, ale po prostu tego nie robię. I to mi bardzo otworzyło głowę i myślę, że to porównanie do filmowca, który zawsze natrzaska zbyt dużo ujęć, myślę, że takie porównanie jest zasadne. Czyli pierwsza rzecz to była synchronizacja klipów. Tam, gdzie możemy coś zrobić za pomocą sztucznej inteligencji, tam staramy się to robić. Dwa, organizacja pracy, czyli tam, gdzie możemy znaleźć sobie jakiś system, tam szukajmy tego. Jeśli chodzi o publikowanie materiałów, to zdradzę Wam taki pewien sekret, który mam. Podczas publikacji bardzo dużą ilość rzeczy staram się robić przy użyciu sztucznej inteligencji, czyli czata GPT, chociażby w kwestii szukania pomysłów na opisy albo na hasztagi. Przyznam szczerze, wymyślanie hashtagów czy tagów do YouTube'a czy do Instagrama, nie ukrywam, że po prostu bardzo nie lubię siedzieć nad tym i przeznaczać na to wystarczająco dużo czasu. W związku z tym taki chat GPT bardzo dobrze się do tego nadaje, tylko trzeba go dobrze oczywiście spromptować. To samo dotyczy opisów filmów, więc te opisy, które gdzieś tam się znajdują czasami pod filmami, możecie brać to bardziej niż pewne, że maczała w tych opisach sztuczna inteligencja. No i to są takie moje trzy tipy na to, żeby zoptymalizować pracę montażysty i ogólnie gościa od publikacji materiałów. To są takie moje trzy rozwiązania. Mam ich znacznie więcej, ale chciałbym, żeby ten odcinek nie był specjalnie zbyt długi. Chciałbym przede wszystkim, abyście wy opowiedzieli o swoich tipach na zarządzanie swoimi projektami, jeśli takowe tworzycie. Jakie narzędzia wy wykorzystujecie do tego, żeby w fajny sposób zoptymalizować swój czas pracy. Dzięki serdeczne za uwagę. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do kliknięcia w łapkę w górę, do wejścia w mojego Instagrama, TikToka, no i do subskrypcji kanału. No i jeszcze dzwoneczek był. No nie zamkną się te płazy. No kończę, bo tu już mam naciski od żab, żebym się zamknął, bo chyba mają jakiś czas, w którym zachciało im się bardziej kumkać. Więc uciekam stąd, póki jeszcze mogę, bo zaraz się na mnie rzucą. Na razie.